Królu! Królu, udało się!
Tak, Witalisie?
Udało się! Skontaktowaliśmy się z przyszłością dzięki tajnym zapiskom alchemika Sędziwoja. Sprowadziliśmy do nas dwóch Polaków z roku 2019.
Aha. No popatrz. Witalisie, a czy to najpopularniejsze jednostki swoich czasów?
Tak, alchemik połączył się z niejakim YouTube'em.
Kimże jest ten YouTube?
Potężny mag! Sędziwój miał z nim wiele wizji.
Jakież to były wizje?
Na przykład podczas jednej z nich ponad 4 miliardy ludzi patrzy, jak Azjata jedzie na niewidzialnym koniu.
Coś mówił?
Ta! Opa, Gangnam Style!
Co było na końcu tej wizji?
Na końcu było łapka w górę i subskrybuj kanał.
A propos kanał, Witalisie, to kanał mi się zatkał w latrynie, więc weź jakąś łopatkę tam, łapka w górę i mi wysubskrybuj, no dobrze, bo bym se poszedł.
Tak jest.
Dobra, kim są ci Polacy?
Królu, to studenci.
A czy to studenci Uniwersytetu Jagiellońskiego, bądź Sorbony?
Nie królu, to studenci AWF, IK, IT, IU, OP, oddział w Raciążu.
Dawać mi to tych studentów.
Polacy weź, Polacy weź, Polacy weź!
Ale zostaw mnie, no.
Ła, ła! Zostaw mnie, ty debilu, ty, bo ci wyrwę wszystkie włosy z klaty, dziadu jeden.
No, ci wyrwie, zobaczysz.
Ty, a ty się zastanawiałeś, gdzie teraz robi Tomasz Lis?
No. Panowie, ale przepraszam bardzo, a co to za przebieranki? <laughs>
Kurde, widzę, żeśmy trafili na paradę LGBT.
Nie, czekaj, ja ich poznaję, to jest ten Leonardo da Vinci i dama z łasiczką.
Dobra, to my wrócimy, jak was odpuszczą narkotyki, nie?
Słuchajcie, tak.
I będziemy lecieć, bo akurat teraz mamy ten samolot do Rzeszowa, nie? Tylko musimy się spieszyć, bo jak wejdzie tam rodzina Kuchcińskiego, to będziemy stali.
Że po prostu będziemy lecieć, nie, bo ten, nam się...
Wróć, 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 wróć! Wielki YouTube powiedział, że jesteście najpopularniejsi w Polsce.
A YouTube, a nie, to ten, to kolega tutaj zrobił pocałuj świnkę.
Co?
Wsadził ryj do kontaktu. Wrzuciliśmy to na YouTube'a i do wczoraj wyprzedzał nas tylko Sławomir.
Czyli ten Sławomir jest królem.
Nie, człowieku, królem jest Zenek.
Co? No ja.
Wy nie rozumiecie, za pomocą magii sprowadziliśmy was do końca XVIII wieku.
A.
A nie, no to ja będę musiał zrezygnować, bo ja miałem potem kłopoty po dyskotece.
Czy jak to?
No, partnerka nie miała końca XVIII wieku.
Potwierdzam.
Głupcy, stoi przed wami Stanisław II August Poniatowski, z łaski Bożej woli narodu król Polski, wielki książę litewski, ruski, pruski, wołyński, podolski, etc., etc., etc.
To my EC teraz będziemy lecieć?
Bo się spieszymy, bo musimy obejrzeć kolejkę Ekstraklasy.
Tak, właśnie, no.
Czego?
No, polska piłka, no.
Co znaczy polska piłka?
No ale w Polsce czy w Europie?
W Europie.
No to w Europie polska piłka nic nie znaczy.
Sprowadziliśmy was tutaj, żeby się dowiedzieć, jak wygląda Polska w przyszłości.
No to jak wygląda Polska w przyszłości? No to jest takie,
No to jest, można powiedzieć, że to jest takie kwadratowe koło z takim cyckiem.
no. I na cycku teraz robią przekop, nie?
To jest nielogiczne. To jest tak, jakbyście powiedzieli, że ktoś jest, nie wiem, łysy z długimi włosami.
A Kryszaka widziałeś?
Tak?
A!
Tak?
No. No dobra, no ale powiemy ci o tej Polsce, tylko co chcesz wiedzieć, no.
Nie ci, tylko waszej wysokości. Do króla zwracamy się wasza wysokość.
Ty, a jak on tak gada, to nic cię nie boli?
Czemu?
O, tak ci włazi w tyłek, że aż ja czuję.
Nie ci, tylko waszej wysokości.
Tak więc, wasza wysokość.
A.
I ty, szlachetny dupowłazie. Otóż opowiemy wam o Polsce, no tylko co chcecie wiedzieć, nie? Bo...
Co pomoże na wschodzie?
Czeku, Pomorze na wschodzie! Co ci stara wypisała zwolnienie z geografii? No. Człowieku, chodź, nie będziemy z nieukami gadać.
Ja idziemy.
Królu, królu, może by ich tak zinwigilować, zastraszyć i zniszczyć.
Uuu, widzę pradziadek Zbyszka Ziobry.
Kogo?
No z PiSu!
No. No w Polsce jest Prawo i Sprawiedliwość, tak?
No.
No.
To wspaniale.
A, czyli ty też ta opcja, dobra. No, a bierzesz na niego 500 plus?
500 co?
No, 500 jest na krowę, na świnie jest 300, ciekawe ile jest na lisa.
No ale z tym PiS-em to da się dogadać.
No,
Prędzej byś się dogadał z kołpakiem.
Taka prawda. No to...
Co to jest kołpak?
No, taki dekiel.
No.
No ale wy ich popieracie.
Znaczy ja to jestem za Biedroniem.
No.
Co to znaczy za Biedroniem?
No wiesz, no, z Biedroniem to jest tak, że lepiej być za niż przed nim.
To co takiego robi ten Biedroń?
Nie?
Czego on nie robi?
O, są takie rzeczy, o których lepiej nie wiedzieć.
Są takie rzeczy, które się nie śniły filozofom, naprawdę, no.
No, ja też jestem za Biedroniem, bo on jest za legalizacją marihuany.
No.
Co to jest ta marihuany?
To jest...
To się pali i się wszyscy cieszą.
No.
A. Czyli wiedźmy. U nas się pali wiedźmy i się wszyscy cieszą. <laughs>
Tak.
Nie, no to są takie jakby magiczne liście, nie?
A.
No.
A, to u nas sędziwój ma takie magiczne liście.
O, to dacie nam numer do tego waszego sędziwoja? Bo naszego sędziwoja zgarnęło CBŚ. I teraz jest Sahara na mieście, no.
A, no, dobrze, ale powiedzcie nam coś jeszcze o tym Biedroniu.
No to co? No to teraz to jest, wiesz, Biedroń, Czarzasty, Zandberg, nie?
Taki tercet egzotyczny, no.
No.
Co znaczy egzotyczny?
No, że taki postępowy, no.
A.
Ale kiedyś to były jaja, bo teraz to jest ludzik, jak był ten Palikot, Grodzka, człowieku, to...
Czyli ta Grodzka jest taka postępowa.
No.
To tak jak Newton.
No tak. Z tym, że ona już nie ma Newtona.
A król też jest postępowy?
Tak?
3 maja ma zamiar wprowadzić nową konstytucję.
Że człowieku, zwariowałeś? 3 maja nie rób. Święto jest. Do roboty ci nikt nie przyjdzie, no co ty, no.
Przecież ja wtedy robię grilla.
No.
O.
No ale rozumiem, że u was jest konstytucja. Macie konstytucję.
Wałęsa ma na koszulce.
No.
Dobrze, to powiedzcie mi, kto jest głową państwa?
Kwaśniewski.
Jak, Kwaśniewski już nie jest.
Ty jak nie jest? Przecież na niego głosowałem.
No przecież go nie było na liście.
No ale go dopisałem. No demokracja jest, no.
To kto jest głową państwa? No.
No kto jest? No Andrzej.
Andrzej.
No.
Andrzej.
A ten Andrzej czym się wsławił? Wygrał jakąś bitwę?
Człowieku, gdzie Andrzej do bitwy, no? Przecież to jest normalnie przygarnij, kropka.
To jest taki misio, byś go za te poliki, byś go wytarmosił, no po prostu ty Andrzej do bitwy.
To czym się wsławił?
No czym się słabił, no zrobił, czym się...
No, a dajże chłopu spokój. Siedzi, to niech se siedzi. Mówi to, co mu się powie.
Tak.
Daj mu długopis, a będzie się bawił całą noc.
To kto mu to mówi?
No zależy, kto przy nim stoi.
To kto przy nim stoi?
No na pewno nie koleś z lisem na głowie.
To kto rządzi?
Uruchom Firefoxa, będziesz wiedział.
Ja się pytam, kto rządzi?
No kto rządzi, no kto rządzi, no? Jarek rządzi, no.
A dobrze rządzi ten wielki Jarek?
No, to taki wielki to nie jest. Średni.
Czy dobrze rządzi?
Żeś teraz dopierdzielił. Nie, no ja nie mogę, nie, naprawdę, znaczy...
Ej, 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 ej!
<laughs> Znaczy, wasza wysokość <clears throat> dopierdzieliła.
Z koleżanką.
No ale ludzie go popierają, bo ci przynajmniej coś robią, a tamci kłócą się, co będą robić, no.
A, czyli wychodzi na to, że Polacy nie mają wyboru.
Nie, mają.
Mają?
Mhm. Niemcy, Holandia, kraje skandynawskie.
Tabletki, broń biała, sznur.
Może wam brakuje mężów stanu?
O.
My na przykład mamy Tadeusza Kościuszkę.
A my mamy Rutkowskiego.
A my mamy obiady czwartkowe.
A my mamy obiady codziennie.
A my mamy Pola Tremo, największego kucharza Europy.
A my mamy Gesslerową. Haha! Największą kucharkę, jaką w życiu widziałem, no.
A my mamy wielkich poetów, Krasicki.
My też mamy wielkich poetów! Taco, Kebo, Timek, Roni Ferrari. Kurde.
Poeci to na przykład Szymborska.
No, mamy wielkich poetów! Szymborska, Taco, Kebo, Roni Ferrari.
A my mamy Staszica, Kołłątaja.
A my na skrzyżowaniu Staszica i Kołłątaja mamy Biedronkę. Ha, ha!
Obok Lidla!
Czyli
Także przegrałeś, oddaj fartucha.
Czyli wychodzi na to, że w tej waszej Polsce dzieje się źle.
Aj. No źle się dzieje. Czy ty taki mądraliński, to się przenieść do przyszłości, wszystko napraw, proszę cię bardzo.
A co ty myślisz, że ja się nie przeniosę?
Ja nie myślę przede wszystkim.
Ja się nie przeniosę do przyszłości, proszę bardzo.
Ja się przenieść. No.
Nie, królu, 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 zaraz, zaraz, ale kto tutaj zostanie, będzie rządził?
Przenosimy się do przyszłości.
To ja mogę być królem.
Świetny pomysł. Tylko
O, super.
Proszę bardzo.
mi tutaj niczego nie zepsuć.
Aż, bo to ciężkie jest, nie mam siły.
Chodź tutaj do latryny.
Ten zakwasy porobimy się, o. Jestem królem! Jestem królem! Jestem królem!
Ale gdzie ty idziesz?
To tam, gdzie król chodzi piechotą.
Chodź, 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 chodź tutaj.
Co?
Jesteś królem, to jest bardzo odpowiedzialne zajęcie, proszę bardzo, musisz rządzić. Patrz, co tu się dzieje, jaki bałagan. Niezapłacone faktury. 3000 złotych monet za oręż.
Co? 3000 za telefon? No niech się taryfę zmieni. Jestem królem, wszyscy przechodzimy do playa.
Patrz, caryca Katarzyna pisze coś o rozbiorach.
O, to podpisuję.
No ale czemu?
No wiesz, może przyjedzie i się rozbierze. A.
A tymczasem w teraźniejszości.
Witalisie,
Tak, królu?
przypomnij mi proszę, jak żeśmy się tutaj przenieśli, to co to była ta taka nowoczesna rzecz, którą żeśmy dostali?
Wpierdol.